Po przegranej z Adrianem Polakiem Natan Marcoń wygra z Denisem Załęckim. No zobaczymy. Najpierw może sobie to przeanalizujmy, bo dzisiaj do internetu zostało wrzucone 2 godziny temu, że Bad Boy po pojedynku z Wielkim Bu zawalczy z Natanem Marconiem w MMA, a pierwszy pojedynek, z tego co wiem, jak miało być na początku, stoczony miał być w K1. Czyli najpierw K1 z Wielkim Bu, jeżeli lekarze dopuszczą Denisa, no to MMA z Bogiem Estetyki. No i ja tutaj mam taką, myślę, troszkę niecodzienną predykcję, chociaż wiele osób pewnie też się ze mną zgodzi, bo ja uważam, że Denis albo nie wyjdzie do tego pojedynku, no bo wiadomo, jak się kończą te pojedynki Denisa i myślę, że już w pierwszym mogą być kontrowersje i problemy z zakończeniem go, w przepisowy oczywiście sposób. A jeżeli pierwszy pojedynek uda mu się dokończyć bez żadnych tam jakichś dziwnych spraw, no to myślę, że albo do drugiego nie wyjdzie, ewentualnie wyjdzie i Natan Marcoń to wygra, bo Denis mimo wszystko nie ma kondycji. Wiadomo, że zapowiedzi przed walkami to jest jedno, a drugie to jest to, co pokazujemy w tym oktagonie. No i Denis za każdym razem w tych pojedynkach zapowiada, że on ma super kondycję, mega staminę, a tak naprawdę jedyne co, no to udało mu się bić przez 3 rundy Alana Kwiecińskiego i wtedy już miał potężną zadyszkę i problemy z tą kondycją. W innych pojedynkach, no to wiadomo, jak to się kończyło. Wjazd w pierwszej rundzie i koniec. Nawet jeżeli tutaj odpocznie sobie, to wydaje mi się, że wystarczyłoby ze strony Natana przeczekać pierwsze 30 sekund, a to też nie jest jakiś tam półchłopek. Natan Marcoń to jest dosyć spory koleś, tak jakbyście sobie ich porównali, no bo 90 kilka kilogramów, nie wiem, ile Natan może ważyć na walce, z 95, 6 kontra 108 czy tam 105 kilo Denisa. No to już ta różnica nie jest jakaś bardzo duża, a też będzie mega porozbijany po Wielkim Bu, bo Wielki Bu to jest 120-kilogramowy ogromny chłop, który ma jeszcze umiejętności w sztukach walki. I tutaj wystarczyłoby ze strony Natana troszkę przeczekać, nie dać się skończyć i później po prostu rozbić Denisa.
czy przewrócić go, okopać mu tą nogę, na którą miał kontuzję. No wiadomo, że to są takie techniki dosyć niehonorowe, ale myślę, że jeżeli chcemy wygrać, no to możemy się złapać wszystkiego. Napiszcie, co wy o tym sądzicie. Według mnie dosyć dobre urozmaicenie gali, bo tak jak nagrywałem poprzedni odcinek o najgorszej karcie, do którego was zapraszam, tak tutaj to mocno poprawia cały aspekt gali. Zostawcie suba, yo!